Siemanko kaktusiki, witam was w pierwszym odcinku z Free Run. Tak, to jest Free Run. Zaraz wam pokażę, tu wam tak trochę odsłonię. A, widzieliście trochę. Zaraz zobaczycie, po jakiej mapce będziemy... Nie, sorka. Zaraz zobaczycie, po jakiej mapce będziemy biec. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No, teraz wam pokażę mapkę. Tak wygląda. Tu mamy start, tutaj lecimy, tam skaczemy do wody, potem wychodzimy i biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tutaj i jeszcze tam jest, tam wam nie pokażę, zobaczycie za chwilę. No dobra, no to widzimy się, jak będę biegł. Narka.